Cześć, siemanko, witajcie. Myślę, że firmy Redragon dla stałych widzów nie trzeba przedstawiać, bo ta marka już wielokrotnie gościła na moim kanale i nadal powtarzam, że robią bardzo dużo ciekawych produktów. Tym razem trafiła do mnie ich najnowsza klawiatura i jest to Redragon FIDD. Jest to klawiatura w formacie 60% na, uwaga, przełącznikach magnetycznych. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, natomiast z czym to dokładnie się wiąże, jakie ma plusy oraz minusy oraz przede wszystkim jak się na tym pisze, czy też gra, dowiecie się oglądając ten materiał do końca, więc zapraszam Was na recenzję Redragon FIDD. Redragon FIDD to najnowsza klawiatura, która jest w rozmiarze 60%, czyli nie ma całej sekcji numerycznej oraz strzałek. W urządzeniu zostały zamontowane autorskie przełączniki Redragona i są to przełączniki magnetyczne z efektem Halla. Oznacza to, że posiada punkt aktywacji między 0,1 a 4 mm w 40-stopniowej skali regulacji, dzięki czemu personalizacja klawiatury wychodzi na jeszcze wyższy poziom. Keycapy tutaj zastosowane to PBT Double Shot, do których nie mam żadnych zastrzeżeń, są one bardzo dobrze pomalowane oraz posiadają grube ścianki, przez co mamy wrażenie obcowania z produktem dużo droższym. Sama klawiatura posiada oczywiście pełny N-key rollover, podświetlenie RGB oraz regulację pochylenia, natomiast jest ona jednostopniowa. Wymiary tego produktu to 291 na 104 na 34 mm, a waga to 565 gram. W zestawie producent daje nam dość sporo, bo poza oczywiście samą papierologią, której nie chciałem Wam już tutaj pokazywać i wyciągać, mamy wiadomo klawiaturę, mamy przewód na USB-C i to kątowe USB-C, co się bardzo chwali. Jest to przewód o długości 150 cm, niestety jest on gumowy, nie w nylonowym oplocie, troszeczkę szkoda, tym bardziej w tej cenie. Mamy oczywiście jeszcze keycap puller oraz switch puller, tak to można by ująć, i wymienne switche. Na tyle mamy instrukcję, jak to wymienić. Bardzo fajne rozwiązanie. No dobrze, ale jak już znamy kilka najważniejszych cech tej klawiatury oraz wiemy, co mamy w zestawie, to czas skupić się na głośności, dlatego że potem sobie przejdziemy dopiero do omówienia aplikacji, gdyż tam jest naprawdę dużo do pokazania, więc posłuchajcie sobie, jak klika ta klawiatura. Nie wypadło źle, no ale całym marketingiem tej klawiatury są jej switche, więc przyjrzyjmy się teraz, co dokładnie się wiąże z tym, że mamy magnetyczne switche. Natomiast, żeby w pełni wykorzystać potencjał zarówno switchy, jak i całej klawiatury, przejdźmy do właśnie aplikacji i tam skupmy się na omówieniu wszystkich funkcjonalności, jakimi możemy zarządzać z poziomu aplikacji do tej klawiatury. Dobrze, moi drodzy, na samym początku aplikacja, jak ją pobrać, bo to nie jest takie trywialne. Z polskiej strony Redragona jej nie pobierzecie, <laughs> dlatego że tutaj ta strona się delikatnie różni od tego, co jest na stronie ogólnoświatowej, powiedzmy to angielskiej. Tak wygląda strona ogólnoświatowa angielska, no i tutaj możecie sobie pobrać właśnie software do tej klawiatury.
Jest to do znalezienia, natomiast od razu Wam pokazuję, że nie jest to takie łatwe i oczywiste. Aplikacja po zainstalowaniu prezentuje się w taki następujący sposób i tutaj ja mam wrażenie, że ona jest tak trochę słabo przetłumaczona z języka angielskiego. Ja ją tutaj zainstalowałem w języku polskim, bo jak stwierdziłem, no jak jest możliwość, no to czemu by nie? No i sami widzicie, że dość dziwnie tutaj to wszystko działa. Ok, lecimy do omówienia, co możemy w tej aplikacji zrobić. Tutaj mamy dostosowanie klucza. To jest kluczem, nie do końca jest to wiadome z racji, że jest to tłumaczenie z języka angielskiego, takie no mam wrażenie właśnie trochę nieudane. Ale możemy sobie wybrać profile, możemy oczywiście tutaj dodawać, możemy eksportować, importować i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o ustawienie wyzwalania, czyli to, co jest istotne, fajne jest ta regulacja tego, z tego tytułu, że możemy sobie po prostu tutaj przeciągnąć myszką i mieć bezpośrednie przełożenie na to, jak właśnie wyzwala się nam sam switch. Jeżeli chodzi o stopę zwrotu, to też no, sami widzicie, że jest to przetłumaczone w sposób ciężki. Chodzi tak naprawdę o responsywność tej klawiatury, ten polling rate, jeżeli chodzi o to, jak często klawiatura będzie sczytywać to, co na nie klikamy, najprościej mówiąc. I dobra, no tutaj sami widzicie, że tych opcji wiele nie ma. Najistotniejszą jest oczywiście to, żeby sobie wyregulować ten moment aktywacji, tak jakby samego switcha. Lecimy dalej do zaawansowanych przycisków. Tutaj możemy sobie oczywiście pojedynczo to wszystko przypisać. No możliwości macie praktycznie nieskończenie wiele. Możecie sobie zrobić klucz kombinacji bądź pojedynczy klucz. Tak czy siak, no sami widzicie, że jeżeli chodzi o to, jak to jest przetłumaczone, to jednak chyba bym Wam zalecał zainstalowanie po angielsku tej aplikacji. To już omawialiśmy. No to konfiguracja światła. Tutaj oczywiście jasność, prędkość, efekty. Tych efektów jest kilka. Możemy sobie też te efekty oczywiście zmienić poprzez skróty klawiszowe. Tak więc no tutaj standardowo, że tak powiem, jeżeli chodzi o klawiatury podświetlane gamingowe. Konfiguracja wydajności, tak to się nazywa, natomiast realnie możemy sobie tutaj wyłączyć na przykład Alt F4, Alt Tab, Shift Tab i oczywiście zresetować wszystko. W każdym tym, że tak powiem, polu możecie sobie, no prawie <laughs> poza RGB, możecie sobie właśnie tutaj przywrócić te ustawienia fabryczne. Grupa makro, czyli do ustalenia sobie makro, no to standardowo to każdy, kto będzie chciał, może sobie przypisać różnego rodzaju makra, ale ta zakładka moim zdaniem jest najciekawsza, gdzie możemy sobie ustawić stopień aktywacji samych switchy. Prawdziwa klawiatura gamingowa musi być podświetlana, nie jest inaczej w tym wypadku. Mamy oczywiście tutaj pełne podświetlenie RGB, też zarządzalne z poziomu aplikacji, co widzieliście wcześniej. Natomiast jaka jest moja opinia na temat tego podświetlenia? Jest ono bardzo subtelne, nie jest mocne, więc dla fanów bardzo mocnego RGB ta klawiatura może nie do końca wpaść w ich gusta, natomiast w moje gusta jak najbardziej ona się wpisuje, moi drodzy.
Mamy tutaj na tyle subtelne podświetlenie RGB, że nie wiemy z kilometra, że ktoś właśnie odpala swojego kompa z gamingową klawiaturą. I tego typu podświetlenie dużo bardziej mi się osobiście podoba, aniżeli takie bardzo mocne, ostentacyjne wręcz podświetlenie RGB. Dlatego ode mnie idzie plusik za to podświetlenie, jakie tutaj zostało zaimplementowane. Tak więc, moi drodzy, przyszła pora na podsumowanie Redragon FIDD. Czy ta klawiatura jest dobra, zła, beznadziejna, rewelacyjna, jakie ma plusy oraz minusy? W moim odczuciu ta klawiatura na pewno na pochwałę zasługuje, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jakość spasowania, czy też jakość malowania samych keycapów. To jest na totalnie topowym poziomie. Bogatość zestawu, który otrzymujemy od producenta, też jest akceptowalna. Nie ma ani jakiejś rewolucji, ani nie ma biedy, więc tutaj oceniam to bardzo pozytywnie i tak neutralnie. Jeżeli chodzi o same switche, to tutaj też je oceniam neutralnie, z tego tytułu, że one ani nie są rewolucyjne, ani nie są zawodzące. Mi osobiście na tych switchach grało się dobrze, natomiast nie odczułem jakiejś gigantycznej, można powiedzieć nawet żadnej przewagi dzięki temu, że mamy różne stopnie aktywacji, możemy sobie tym sterować. Jeżeli chodzi o to, jak to działa, to jak najbardziej da się odczuć różnicę między skrajnym położeniem minimalnym a maksymalnym, czyli to jest 0,1 mm kontra 4 mm. Jest to odczuwalne, może dawać w przypadku naprawdę ekstremalnie hardkorowych graczy jakąś przewagę, ale taki gracz jak ja nie odczuje większej różnicy. Jeżeli kierujesz się tym przy wyborze klawiatury, żeby ona była maksymalnie szybka, to to będzie naprawdę dobry produkt i tutaj będziesz mógł sobie spersonalizować te switche pod swoje wymagania i preferencje. Natomiast jeżeli chcesz ładną 60, która ma pewną funkcjonalność, to jak najbardziej to też będzie dobry produkt. Dodam jeszcze na koniec, że te switche, niezależnie od ustawionego progu aktywacji, raczej są switchami liniowymi, więc to też bierzcie pod uwagę, że tej klawiatury po części trzeba się troszeczkę nauczyć, żeby móc wykorzystać w pełni jej potencjał. Moi drodzy, standardowo linka do omawianego dzisiaj produktu znajdziecie w opisie tego materiału. Gorąco Was zachęcam do sprawdzenia opisu. Natomiast podzielcie się też w sekcji komentarzy, co sądzicie na temat, po pierwsze, przełączników magnetycznych, czy jest to dobry kierunek rozwoju switchy, czy raczej wymysł danego producenta. Czy 60 to Wasz rozmiar, czy raczej wolicie TKL-ki albo pełne klawiatury? No i przede wszystkim, czy Redragon FIDD spełnił Wasze oczekiwania, czy raczej byście się skierowali ku konkurencji? Dużo pytań, mam nadzieję, że udzielicie na nie odpowiedzi w sekcji komentarzy, która tradycyjnie należy do Was. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie standardową łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz nie zapomnijcie oczywiście o dzwoneczku, co by nie ominęły Was kolejne filmy. W tym to by było na tyle. Ja gorąco dziękuję za uwagę. Mówił Chemik. Do zobaczenia. Do usłyszenia.